Siemano, mamy sobotę. Ech, kilka obwieszczeń z samego rana. Ech, piszecie w komentarzach, żebym więcej nagrywał z prac, które robimy. Napiszcie, jakby to miało wyglądać. Czy byście chcieli widzieć cały proces od A do Z, jak składamy coś. No ale to będzie monotonne, mi się wydaje, że to za długo trwa. Czasami naprawy trwają po kilka dni. I to nie wiem, czy to będzie takie dobre do oglądania. No ale jak będziecie chcieli więcej, to może coś chociaż w skrócie jakiejś przyspieszonej wersji albo coś. No w sumie napiszcie, jakbyście chcieli, żeby to wyglądało. Coś tam wymyślimy na pewno. Weźmiemy wasze uwagi. A tak, yy, stoimy na tym, że ładowarka jednak nie odjechała, bo okazała się uszkodzona pompka hamulcowa, ma wżery w środku i co odpowietrzymy, postoi godzinę i się zapowietrzała. Dlatego, że, dlatego podjęliśmy decyzję o dorobieniu pompki. Zaadaptujemy od y, pewnie sześćdziesiątki krótką, bo oryginalna to pewnie około tysiąca złotych. Yy, a raczej też ich nie będzie, tylko regenerowana. A nie chcemy się bawić w regenerację, bo, bo to prawdopodobnie pochodzi rok albo i nie pochodzi, się zepsuje, a tu dorobimy już w planszy i od sześćdziesiątki będzie normalnie pasowała. Zaraz objedziemy ziemniaki, zobaczymy jeszcze i będziecie mieli film z każdego dnia, coś tam nagrane jest. Niewiele, tak ogólnie tylko. A już następne filmy, jak napiszecie w komentarzach, co chcecie oglądać, to będziemy dostosowywać się i coś takiego robić. A na razie mamy sporo roboty, bo stoi cały park do naprawy. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem mamy na warsztacie, także i na drugim warsztacie już coś tam stoi, także będzie co, co nagrywać. Yy, no na pewno zaczną się już w następnym tygodniu, mamy kombajny. Yy, prawdopodobnie coś tam będziemy wrzucać z tych kombajnów, ale nie za wiele, bo wiadomo, to będzie na wyjeździe u ludzi. Nie każdy chce, żeby tam wrzucać coś, yy, ale coś tam pewnie nagramy, jakieś kilka ujęć, coś tam się złapie. Yy, dobra, ja idę, szykuję samochód, bo dzisiaj sobota, jadę na budowę. A w międzyczasie objedziemy tylko ziemniaki, zobaczymy jeszcze i montuję film. Tak wyglądają ziemniaki na dzień dzisiejszy.
Mieliśmy oborywać, ale jest już za późno. Niszczą się ziemniaki, nie będziemy już robić nic. Chyba że jeszcze pojeździmy w międzyrzędziach. A w poniedziałek ruszamy z opryskiem, bo cały tydzień nadają pogody. Także od poniedziałku ruszymy z opryskami. Ruszymy z chwastami. I zaraza stonkę pewnie jeszcze odpuścimy na, może na koniec tygodnia zobaczymy, jak będzie szło. Będzie ile będzie. Na pewno zrobimy pierwsze chwasty, później zrobimy grzybówkę z jakimś odżywianiem. Trzeba by było już je wzmocnić. I będziemy działać. Kupiliśmy jakiś tam opryskiwacz do trzydziestki, żeby popryskać, bo pozbyliśmy się, bo nikt nie sądził, że ziemniaki wrócą do i trzydziestką trzeba będzie pryskać. Znaleźliśmy jakiś najtańszy, jaki tylko był, za czterysta złotych. Ale to już materiał na osobny film. Zobaczycie później, będziemy go uruchamiać. Zobaczymy, czy za czterysta złotych da się kupić coś, co będzie pryskało w ogóle. Dobra, jadę jeszcze tam na pole i ruszam na budowę. A, i podzielę te... Nie, nie, w sumie wrzucę taki dłuższy filmik. Dobra, lecę. Póki pamiętam, przypomniało mi się z konkursem. Ja tam wcześniej mówiłem, że jak zdobędę tysiąc subów na YouTube, będę organizował konkurs, w którym odnowimy ciągnik dla kogoś. Wyremontujemy. I właśnie przekroczyliśmy już nawet półtora tysiąca i będziemy właśnie ten konkurs realizować. W ciągu, myślę, jakichś dwóch tygodni, myślę, że do lipca, podam szczegóły. Będziecie przesyłać filmiki. Konkurs będzie tylko dla tych, co subskrybują na internecie, na YouTube. I będziemy... Zasady poznacie. Myślę, że będziemy zbierać filmiki do sierpnia i będziemy chcieli rozstrzygnąć konkurs gdzieś do, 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 do października. Tak, żebyśmy przez zimę mogli komuś wyremontować ciągnik, wtedy jak jest najmniej roboty, bo wiadomo, no nie wiadomo kto wygra i jaki będzie ciągnik, nie? Niektóre przychodzą remonty bardzo szybko, a niektóre dłużej. Wiadomo, że będziemy musieli to powiązać ze swoimi pracami, ale myślę, że damy radę jakoś to w miarę sensownie ogarnąć. Oczywiście wszystko będzie nagrane. Dobra, przyjechałem na drugie ziemniaki. Tutaj tak to już wygląda. Jest bardzo ładnie. Tutaj to już i tak nie, mia- nie mieliśmy już wjeżdżać, bo już yy, ostatnio jak byłem, to widziałem, że już jest za późno.
Te są mniejsze, bo to innymi posadzone, ale też są już ładnie. Od razu widać tam gdzie, bo tutaj sypaliśmy te duże ziemniaki pewnie i te duże krzaki, to z tych dużych ziemniaków. Jednak duża różnica jest w sile. Już o, będą kwitły. No już jest coraz więcej stonki, widzę tutaj. No nic, jeszcze chwilę i będziemy w poniedziałek nagramy akcję, zrobimy pryskania, uruchamianie opryskiwacza i będziemy działać. Dobra, ja montuję film, wrzucę wam i pędzę na budowę. W dalszej części filmu będzie to, co przez tydzień działo się na warsztacie. Siemano, w poniedziałek. Zaczynamy kolejny dzień. Pogoda się nam popsuła. Zaraz pójdziemy, zobaczymy, czy w ziemniakach woda stoi. I tak, bierzemy się, robię, kończę wycenę dozetora. Kończymy dzisiaj Pronara i kończymy dzisiaj ładowarkę. Dobra, zaraz przyjdziemy, zobaczymy jak tam w ziemniakach ile wody, bo u nas padało niemiłosiernie. I bierzemy się dalej za robotę. Nawet nie ma wody. Wczoraj jeszcze tutaj stała, ale już nie ma. Tutaj trochę jest, ale dzisiaj znowu ma dopadać. Robi się zielono w ziemniakach. By pasowało ruszyć z opryskiem, ale nie ma pogody. Poza tym tu się nie pojedzie, bo nogi wchodzą. No i się robi nieciekawie. Tak ziemniaki już wyglądają. No ale i zarastać zaczynają. <clears throat> Chcielibyśmy pryskać, no ale niestety. Może jutro coś będzie trochę lepiej i będziemy wchodzić. Już ładne ziemniaczki. Ta jest inna odmiana, ta jest inna. Z tego samego dnia sadzone, a te są ile mniejsze jeszcze, a te już ile większe. Dobra, idę do swoich zajęć. Bierzemy się za robotę. Zrobiłem właśnie wycenę, a teraz będziemy wprowadzać ładowarkę, bo niestety jest bardzo pochmurno i deszcz co chwilę pada, na dworze się nic nie zrobi. I będziemy ją wprowadzać i będziemy działać dalej. Zobaczymy, co chłopcy przypierdolą.
Ja nie tak było.
Na podnośnik.
No! Przeskoczy, dawaj! <laughs> Koło w powietrzu. Skręcaj szybciej! <laughs> No, chyba to się nie uda. Nie, no, niech jedzie. Aby drzwi się zamknęły. Dobra, drzwi się zamkną.
Aj, zapierdolą.
Idziemy.
O ty skuba.
Wały.
Interwały.
O, kurwa, dopiero zaczęło się nagrywać. Mamy już skrzynię złożoną. Adrian zabija ostatnią tuleję.
Albo nie?
A my zaczęliśmy rozbierać hamulce. Musimy obruszać sworznie. Wymieniliśmy uszczelniacze na cylinderkach, bo ciekły. Adrian ściągacz dorabia. Wyciągniemy sworznie, wyczyścimy i będziemy dalej działać. To tam kurwa miał. Dobrze dokręć. Nie, poszło. Tu się odbywa przetaczanie sworzni. Tak wygląda po czyszczeniu. Teraz bierzemy się, montujemy. Siemano. Mamy wtorek. Godzina pół do czwartej. Ja dzisiaj praktycznie nic nie zrobiłem, bo cały czas jeżdżę. Później będę na warsztacie, to wam pokażę co i jak. Bo zaczęliśmy robić hamulce w, w tej ładowarce. No i okazało się, że koła, łożyska postrzelane. Oj, tam dużo rzeczy. Pokażę wam, jak wrócę. Teraz dojeżdżam już do Białej, jadę po łożyska. Uszczelniacze, nie było w moście oleju. Musimy to porobić, miała być wczoraj skończona, a się przeciągnie, że jutro będzie skończona. No ale to nic, tak to bywa. Yy, co jeszcze? No resztę wam pokażę na warsztacie, opowiem wam, co tam się działo. I będziemy... I chłopcy tam działają dalej, obijają hamulce i takie tam. Ale to jak wrócimy, to wam pokażę. Dobra. Ja już wróciłem. Mamy porozbierane.
Tak to wygląda, łożyska powypadały. Tutaj, tutaj drugie. Bierzemy się, przywiozłem ta, na jedną i na drugą stronę. Wszystkie łożyska. Uszczelniacze powymieniamy i będzie chodzić już następnych parę lat. Siemano, mamy środę. Chłopcy składają dalej ładowarkę. Ja jadę, testuję sobie Solarisa. Zobaczymy, czy nigdzie nie pocieknie, pojeżdżę. Jadę przy okazji pole, zobaczę. <clears throat> Dobra, włączę się, jak będę na rzepaku. Zobaczymy, jak tam rzepak. Jestem na rzepaku. Tak to wygląda. Piękny łan. Na pewno nie jest wszędzie tak ładnie jak tu. Tam dalej był dużo rzadszy i dużo niższy. Tutaj to już jest naprawdę ładny. No zobaczymy, jaka ogólna będzie. Jak jeszcze jakaś nawałnica nie przyjdzie i nie <clears throat> wymuci wcześniej. Dobra, jedziemy jeszcze na ziemniaki, zobaczymy. Jesteśmy na ziemniakach. Tak to tutaj wygląda. Tutaj już są piękne krzaki. Już praktycznie rządki pozakrywane. Ale już się pokazuje nasza stoneczka. Już niedługo trzeba będzie pryskać, ale na razie nie ma warunków. Ale już piękne ziemniaki. To tu masz zwrotnicę i tu masz uszczelniacz, że olej z osi w tę stronę się nie przedostanie, ani z osi w drugą. I tutaj jest... Czekaj, gdzie będzie korek? I tu, o tu, jest korek, nie? Do wlewania tego oleju. I tutaj nic nie było, a wyleciało takie o. I łożyska, nie? To wszystko powypadało. Łożyska wszystko pokupywaliśmy, składamy to. Ale tu coś było źle złożone. Bo jak wzięliśmy za, za półoś, to trzy centymetry się wysuwała na zewnątrz. I teraz chcemy zdjąć drugie stronę, zobaczyć, jak tam jest złożone, bo ta strona już była kiedyś robiona. Siemano. Mamy już czwartek. Działamy dalej na warsztacie.
Kończymy właśnie ładowarkę, bo wyszły komplikacje, ale już mamy koła pozakładane. Zrobiliśmy jedną i drugą stronę hamulców. Tam poszły nowe, na tamte koło nowe okładziny, łożysko, uszczelniacze, bo tam nie było łożyska. Ktoś złe założył pierwsze i się wysypało. Tutaj tak samo, hamulce, wszystko już jest uruchomione, odpowietrzyć. Nie wiem, czy jeszcze pompka nie będzie do zmiany, ale to zobaczymy. Zaraz biorę się ją uruchomię. Skrzynię mamy poskładaną i będziemy próbować jeździć. Akumulator już się ładuje. Wczoraj jeździłem sadownikiem tym Solarisem, wszystko jest w porządku, więc w piątek do oddania, bo tam właścicielka dopiero w piątek będzie. No i działamy. Dzisiaj jeszcze pewnie do jakiegoś kombajnu pojedziemy. A, i Grzesiek ma przyjechać, przywieźć ciągnik następny nam. Dzisiaj to też coś do, dogramy z Grześkiem pewnie, jak będzie czas. Dobra, biorę się za robotę. Siemano, ee, Grzesiek dowiózł nam taki ciągnik. Nie wiem, czy chłopcy coś nagrali, jak przywieźli. To jest International pięćset dwadzieścia trzy. Zablokował się rewers. A zablokował się właśnie dlatego, że słabej jakości był olej zalany. O, jest zanieczyszczony i stanął, bo to jest rewers i stanął. Teraz będziemy, rozruszaliśmy go już, będziemy czyścić to wszystko. Zalejemy nowym olejem, poskręcamy i do odbioru będzie. Ładowarka jest już skończona. Ruszyliśmy. Wczoraj mieliśmy problem, żeby ruszyła, a problem był dlatego, że było jeszcze mało oleju w skrzyni, a tu olej w skrzyni uzupełnia się tylnym mostem. I półuzupełnialiśmy dzisiaj oleje na spokojnie i ruszył bez problemu. Wszystko działa tak jak powinno. Jakieś tam testy pewnie zrobimy jeszcze wieczorem i do oddania też jutro. A teraz jedziemy jeszcze do tego makkornika, co robiliśmy. Zmienimy jedną cewkę, bo padła. A później jedziemy do kombajnu, zawieziemy dwa sita i tulejki na wytrząsaczach wymienimy. To szybka robota i będzie też kolejne na, zrobione. Dobra, działamy. Szykujemy maszynę do mycia.
Tak, zaczęliśmy myć, ale widzę, że już będzie źle. To, co szczyściłem szczotką, to błyszczy się, a to, co samo chemią, to nie. No ciężko będzie to zmyć. Coś tam trochę się umywa, ale niewiele. Ale będziemy sobie jutro z tym radzić. Musimy za jutro to zrobić, bo w sumie nie musimy, bo z tego co wiem, Grzesiek pojechał na Opolagrę. To nam nie odwiezie go, dopiero odwiezie jak wróci. Jeszcze muszę do niego zadzwonić. Eee, co tam? Z ładowarką mamy ogarnięte. Tam jeszcze jedną rzecz z hamulcami ogarnąć, ale już jeździ, wszystko jest ok. Jutro oddajemy Solarisa. No i będzie chyba udany ten tydzień. Dobra, ja się już z wami żegnam, złożę film, wrzucę i, i tyle. Na razie.